Cześć, witam Was na kolejnej recenzji. Tym razem znowu coś będzie z, ze stajni Hookah-Hookah, a mianowicie Hookah-Hookah Grapefruit. Takie standardowe opakowanie, jak wszystkie Hookah-Hookah pięćdziesięciogramowe. Tytoń pokrojony tak jak, również tak jak wszystkie pozostałe. No może jest troszeczkę mniej wilgotny niż smaki, które recenzowałem poprzednio. Tytoń jest jak właśnie jak taki do skręcania papierosów, co już wcześniej też mówiłem. No i zapach. Pachnie bardzo łagodnie i pachnie tak jak powinien, czyli grapefruitem. Jak widzicie, palimy dzisiaj standardowo fajka Inhale, pod kominem jest był Vortex, dwa Coco Brico, woda w dzbanie, dyfuzor, namor i zaczynamy. Jak widzicie, dymi całkiem przyzwoicie. Nawet są całkiem niezłe chmury. No i smak niestety jest mało intensywny. Jest bardzo fajny grapefruit. Jest fajny posmak. Można powiedzieć, że może lekko landrynkowy, dlatego że nie ma tej goryczki takiej. Wcześniej w sumie nie paliłem wiele grapefruitów. Przychodzi mi na myśl tylko Red Grapefruit od, z marki Fusion, który właśnie miał taką goryczkę, ale był bardziej chemiczny. Ten jest bardziej naturalny, ale nie ma tej goryczy grapefruitowej. Co jednym może być plusem, innym minusem. Dla mnie to w sumie wsioro i tak i tak jest dobrze. Co tu jeszcze można powiedzieć? A nie wiem, czy wspominałem, chyba wcześniej wspominałem, że opakowanie jest jak yy, serki homogenizowane. Ale w sumie jak się wieczkiem zakryje, to jest dość szczelne, także... A może i nie. A mniejsza z tym. Także można go właśnie porównać do Fusiona, jest mniej intensywny. Ale smak jest całkiem ciekawy, jest w sumie dobry smak. Ale czy bym go polecił, to raczej chyba niespecjalnie w sumie. Nie jest rewelacja, bo smak jest mało intensywny.
A oczywiście recenzja dzięki uprzejmości yy, Sahara Smoke, która przesłała mi darmowe próbki yy, na, do, do zrecenzowania na Hookah Pro. Także wielkie dzięki, i tak nie zrozumiał, ale zawsze to trzeba wspomnieć, nie? No i w sumie nie będziemy przeciągać, trzeba przejść do oceny. I jako ocenę daję mu szóstkę, dlatego że jest mało intensywny, chociaż smak jest bardzo fajny. Jest mało wyczuwalny. No i nic, zapraszam do swoich poprzednich i następnych recenzji, subskrybujcie, oceniajcie i tym podobne. No i do zobaczenia na następnym.